Hejka siemka, witam wszystkich na moim kanale i kolejna paczuszka, tak, kolejna paczuszka robi się świątecznie, robi się prezentowo, a więc jest paczka pod flamingową choinką. Tym razem paczka od Piotra z Podlasia, to już kolejna paczka. Piotr, wielkie, wielkie dzięki za w ogóle aktywność na moim kanale, za <laughs> chęć wysłania paczuchy. No, jestem bardzo ciekaw, co jest w środku. Tak więc, no super, no zaczęło się, widzę już kolejne paczki <laughs> tam w drodze są, tak więc będzie ciekawie. No i co no, nie ma na co czekać, wyciągamy nożyk, otwieramy, zaglądamy, co tam Piotr spakował. Bierzemy nożyk, zabieramy się za otwieranie. Dosłownie przed chwilą paczka wyciągnięta z paczkomatu. Zobaczymy, co tam jest. Piotr się odezwał, że chce wysłać i momentalnie wysłał. No momentalnie paczka się pojawiła <laughs> na tutaj moim impoście. No w międzyczasie też było kilka zapytań o paczuchy. Już widzę, że już dzisiaj dwie kolejne paczki do mnie idą. Jeszcze nie wiem, co tam jest, nie wiem od kogo, albo nie powiem od kogo. Zobaczycie, wypatrujcie odcinków. No i co? Zaglądamy. Gdzie jest góra, gdzie jest dół? Zaraz do tego dojdziemy. Chyba tu jest góra. Dobrze. Folia na bok. No i co? Zabieramy się za otwieranie. Nie wiem, czy mówiłem, ale nóż oczywiście od neodymowego kasty. Pozdro serdeczny Daniel. Tych, którzy uwielbiają magnes, to oczywiście gorąco zapraszam właśnie na kanał do neodymowego kasty. Tam co sobotę odcinek jest. Systematycznie, także podziwiam i polecam. Dobrze, nożyk na bok. I zobaczmy, co nam tam Piotr spakował. Otwieramy. Otwieramy. Ho, ho, ho. Co tu jest? Co tutaj takiego jest? No, no. Tutaj. Czyżby jakieś słodkości? Zaraz sobie zajrzymy. Pyk, pyk. Zabezpieczone. Tu jeszcze. Są emocje. Radość z otwierania paczek jest normalnie nieoceniona. Nic nie uszkodzić.
Oho, ho, takie muszelki, takie czekoladki. Aha, flaga Belgii. Tak jak Piotr wspominał, przywiózł coś z Belgii. Oczywiście jest belgijski <laughs> akcent. A, pisze w ogóle belgijska czekolada, tak? Coś w ten deseń. Tak sobie to przetłumaczam. Fajnie, super, pięknie. To oczywiście trafi pod choinkę, ale tą w domu. Zresztą u mnie w domu będzie jutro ubierana choineczka. Tutaj coś jest. Coś jest, coś jest. Widać tu jakiegoś mieszkańca lasu w środku. <laughs> Otwieramy, zaglądamy. Tu jest jakiś eksponat kolekcjonerski. No jest. Żuberek. Prosto z Podlasia. <laughs> Wielkie dzięki, Piotrze. A wiesz, co ja zrobię? Chyba sobie tego żubra po prostu zostawię w mojej gablocie. O, będę o tobie pamiętał przez to. Dobrze, elegancko. Trafia do kolekcji. Propos żubrów, no to tak, żubrów z lasu są woreczki 120-litrowe, 12 sztuk. Super, to mi się zawsze przyda na sprzątanie lasu. Świetnie. Tutaj wypełnienie, wypełnienie. Oho, ho, to ja tam widzę. Dobra, niech tam miedziuszka się schowa, już się wygadałem. Otwieramy kolejną tutaj paczuszkę, paczuszkę, paczuszkę. Paczka w paczce. Nacinamy i wyciągamy. Też jakaś puszeczka. Z jakimś tutaj bykiem, bykiem, bykiem. Chciałem powiedzieć Jupiter. Jupiler, Jupiler. Czyli to belgijskie coś, tak? Co to jest? Teraz sobie przeczytam bliżej. A tak, dobrze piszę. Pils, czyli jakieś belgijskie piwo. No, super. Fajna, ciekawa puszeczka w ogóle. No, to chyba pójdzie pod świąteczną choinkę. <laughs> Dobrze. Coś dalej na warsztat. Też. Rękawice. Na pewno się przydadzą. No. Super. Dobra, zmienimy kamerę. Tego nigdy mało, nigdy dosyć. Eleganckie, dopasowane. Fajne i będą na sprzątanie lasu i do roboty na magazynie i na warsztacie. Super, Piotrze. Wielkie, wielkie dzięki. No i co tutaj? Co tu się ukrywa pod tą gazetką? Kolejna gazetka. Oszczędności. Tak, oszczędzajcie. Kupujcie masło w Biedrze i będziecie oszczędzać. <laughs> Oho, ho, znajomy temacik. Mega znajomy temat.
Patrzcie. Chłodzenia, chłodzenia, chłodzenia z laptopów. Kiedyś tego naprawdę bardzo dużo przerobiłem. Świetna robota. To trochę jest dłubaninki przy tym, ale wprawne ręce i oczywiście wydobywamy miedziuchę, wydobywamy aluminium, mało złomiku jest. Także Piotrze, no wielkie, wielkie dzięki. No, to oczywiście trafi, no. No super, Piotr. Elegancko. Będzie fajna, fajna kopalnia miedzi. Odcinek oczywiście sobie zrobię. Osobny, <laughs> którego sponsorem będzie Piotr. Dobrze, robimy porządek na tutaj warsztacie. A jak się rozprawić właśnie z tymi tematami, już Wam pokażę. Czemu nie? Tak sobie pomyślałem. Czemu nie? Zawsze można wydobyć trochę miedzi. A więc co? Należy ubrać rękawice ze względów BHP, ale też <laughs> ze względów Wam powiem tak naprawdę, że jest zimno. Jest zimno tutaj u mnie na warsztacie. Ogrzewania sobie nie włączałem, no bo tak tutaj wpadłem prosto po pracy. Pojechałem do paczkomatu po tą paczkę. Są rękawice. No, mamy tutaj pierwszy lepszy, że tak powiem, tutaj zestaw. Kombinerki jakieś się przydadzą, szczypce, albo gdzie mam tu jeszcze moją żabkę? O, może i to się przyda też. No i co no? Tutaj prosto, no bo trzeba to jakoś wyrwać z tego, tylko po prostu przekręcić, patrzcie. Pyk, o, to samo wychodzi. Naklejeczkę się usuwa. Jedną rzecz mam załatwioną, teraz tutaj z tego aluminium trzeba to wyrwać, tą miedziuchę. O. Fajna robota i przewaga koloru. Przewaga miedziuchy. O, jest aluminium. Wydobędziemy sobie teraz elegancko miedziuszkę. Cyk, cyk. Tu mamy jeden temat załatwiony i patrzcie, już mamy taki kawałeczek miedzi. No i jeszcze jest miedziucha tutaj ukryta. W tym. Najlepiej to wybić sobie na imadle. Zaraz Wam pokażę. Mam imadło. Cyk. Jakiś młotek. Młotek jest, jakiś śrubokręcik. Jest śrubokręcik. No i co? Z tej strony, po tej przeciwnej stronie coś to blaszka miedziana. Pyk. O. Jak fajnie to wyszło. Taka miedziana blaszunia. To oczywiście wszystko trafi do miksa. Wrzucam tam od razu do pudełka z tymi chłodzeniami z laptopów. No i co? Zostały to oczywiście do wyrwania, do oberwania te tutaj 4 śruby, 4 wkręty. No to tak brutalnie jak z wyrywaniem zębów. Kombinerki.
Nie, jasne, no tą zawleczkę trzeba, że tak powiem, uszkodzić, zerwać i potem to już samo wylatuje. No, nie chcę tak prosto wylecieć, jak ja o tym mówię. Różne tu są tematy. Nic, obcęgi. Jak nie tak, no to tak. Improwizacja pełna musi być. O. Pyk. Cyk. Wyszło razem z aluminium. <laughs> O. Wiesz? No, taka właśnie dłubaninka najlepsza, wiecie, na kolankach, w domku, przed telewizorem. No, wyszło. No, zimno też mi w paluchy, to tak to nie idzie, jakby się chciało. Nie ma jak w domu. Nawet właśnie jak z kabelkami w domu, też tam ktoś taki ciekawy komentarz pisał właśnie, że no jak na warsztacie jest zimno, to ktoś tam podgrzewa sobie kable do korowania. No i właśnie taka jest prawda, bo są twarde te przewody. No w domu jest cieplej, dlatego jest lepiej. Pyk, o. Złomik. I jeszcze jeden tutaj. Złomik do wydobycia. O. I elegancko. O, tu jeszcze zostało. Nie ma tak elegancko. Jeszcze jest tutaj. Panie Flaming, czyś pan dobrze? O, <laughs> kamera oberwała. No i dobrze, i mamy fajne tutaj aluminium odlew. Do pudełka, cyk. No, tak to wygląda. No i tak właśnie prezentuje się zawartość paczki od Piotra z Podlasia. Jeszcze raz wielkie dzięki, żeby nie być gołosłownym. Żubr z Podlasia <laughs> trafia do tutaj flamingowej gabloty. Gdzie cię tutaj, panie żubrze, włożyć? Też muszę to pokombinować z tą gablotą. No na razie damy tego żuberka tutaj. Te wszystkie eksponaty kolekcjonerskie w większości są pełne. Tu jest tylko kilka starych puszek, reszta wszystko jest pełne. Taka kolekcja. Generalnie staram się właśnie zbierać tematy tyskie, no ale żuberek jak najbardziej tu pasuje. <laughs> Żuberek już w gablocie sobie czeka. Tutaj fanty pięknie się prezentują. No i co? Co my tu mamy? Oczywiście czekoladki i ten tutaj napój Jupiler. Jak jubiler. <laughs> Jupiler jedzie ze mną do domu.
Na pewno to trafi pod świąteczną choinkę w domu. Worki na śmieci jak najbardziej mi się przydadzą, bo już tam, mówiąc krótko, jadę na oparach. Rękawice, no to zawsze, zawsze, zawsze są przydatne. No i co? No i wypatrujcie odcinka właśnie z demontażu chłodzeń z laptopów, którego sponsorem będzie Piotr z Podlasia. No i co? No nie chcę przeciągać. Piotrze, zrobiłeś mi mega niespodziankę, fajną frajdę. Paczka cieszy, zresztą mnie każda paczka cieszy jak małego chłopca. No i co? No nie ma co przeciągać. Standardowo jak się podobało, to zachęcam do łapkowania, do komentowania, do subskrypcji mojego skromnego kanału. Jeszcze raz gorące pozdrowienia dla Piotra z Podlasia. No i co? Hejka, siemka, pozdrawiam serdecznie i do zaś!